No siemano, siemano dziwadełka, tutaj jak zwykle wasz tutaj jedyny prawilny youtuber. Mianowicie chciałem wam dzisiaj pokazać, jak wygląda bitwa o bazę na K258. Trwa już jeden dzień, więc ponad już 24 godziny tutaj. No i jak na razie zapowiada się na to, że najprawdopodobniej gildia Reacted Dicks. Okej, dobra, fajnie się nazwali. W każdym razie tutaj podbiję, aczkolwiek coś mam takie przeczucie, że jeszcze jakieś rally pójdzie. Tak, rally idzie, tutaj widzę Rabbit będzie tutaj stawiał rally. Dostał już, widzę tutaj niestety zanieczyszczenie, czyli w ogóle nie wiem, po co tak naprawdę to dają, bo produkcja zasobu zmniejszona o 95%, ale nie ma to jakiegoś głębszego sensu, biorąc pod uwagę, że i tak surowce są przesyłane tutaj od innych w takim momencie. Widzę, że tutaj robię podmiankę, ale teraz pierwsze co, no to oczywiście musicie prawą ręką wziąć myszkę i kliknąć przycisk like. Następnie subskrybuj, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Ok, dobiliście 35 łapek, tak jak było mówione, zatem wstawiam odcinek. Kolejny odcinek będzie już z nowego kontentu, bo o tym chciałem mówić. Mianowicie będziemy komentować, a na pierwszy rzut ogień pójdzie pewna osoba, która jest nędzną podróbą tutaj pana Lorda Kruszwila. No ale myślę, że filmik, który wrzucę na godzinę 14, będzie wam się podobać, więc o 14 możecie wbijać, o 20 jak zawsze live, gdyż zapowiedziałem, że będzie co 2 dni. W tym momencie live będzie, widzę, podmianka jest robiona, tak. Live będzie z League of Legends, zatem kto będzie chciał ze mną zagrać, niech w tym momencie napisze ja w komentarzu i temu komuś oczywiście przypnę serduszko. A kto będzie na live, też niech napisze ja, to temu też przypnę serduszko. Okej, dobra, więc w każdym razie jutro o 20 live z Lola. Widzę, że tutaj nadal dołączają do ruszenia, gdyż no, próbujemy D5 zrobić. Jeszcze 13 minut, jak widzicie, tutaj jest kwestia tego, ciekawi mnie, czy to rally im przejdzie, czy też nie. Sam jestem ciekaw, bo to jest taki ostatni dzwonek. Jeżeli nie uda im się teraz odbić tej bazy, no to taka kiszka troszeczkę. A nie wiem, kto dokładnie tutaj obejmuje w tym momencie bazę. Okej. Na razie tytuły są ponadawane tutaj. Tutaj z pewnością ten dostał jakiś tytuł. Nie, nie dostał tytułu.
Ok, co do update'u natomiast sporo rzeczy się w update'cie pozmieniało, jak możecie zauważyć. I nie pytajcie się co 5 minut dosłownie, jak to wygląda z tym pakietem na 200 tysięcy. Sprawa wygląda tak, że dostajecie zarówno 200 tysięcy gemów jednorazowo oraz wszystkie te bonusy, które macie od zamku, możecie sobie wziąć, czyli w sumie wychodzi około 400 tysięcy gemów, jeżeli macie 25 poziom zamku. Więc tak sytuacja się przedstawia, więc skończcie wreszcie mnie o to pytać, bo już mnie to denerwuje. A teraz dajcie lajka. Dobra, teraz zobaczymy, bo tutaj widzę, że koleś najprawdopodobniej odpali, coś mi się wydaje, że będzie odpalone 75% do ataku tuż przed ralką, przed tym jak właśnie będą, ale już dostał, widzę, tytuł tutaj błazna, no tak jak myślałem, więc atak armii będzie obniżony. Jestem ciekaw, co na co będzie podmieniane, zaraz zobaczymy. Tutaj nie jestem pewien, gdyż no mistrzowski gear jest teoretycznie, wygląda jak pod kaf, ale jestem pewien, że kawalerią tutaj nie pójdzie. Wręcz jestem przekonany, że kawaleria tutaj nie pyknie, w ostatniej chwili zmieni, ale też nie jestem pewien, czy jest na kontrwywiadzie, czy też nie. O tym będziemy się musieli przekonać za chwilę. Widzę, że tutaj również niektórym się nie spieszy, bo idą strasznie powoli. Podejrzewam, że chcą odbić bazę tuż przed końcem, tak mi się przynajmniej wydaje. Nie wiem, czemu non-stop tak naprawdę są tutaj robione te skany, jakby nie mogli sobie napisać po prostu, co on ma, albo wrzucić na line'a. No to ten drugi raz już skanuje. Też nie wiadomo w ogóle po co, chyba lubi sobie marnować golda tylko. I widzę, że podmiana idzie, tylko to są konie. Tak, to mi się wydaje, że jest podmianka na konie. Tak przynajmniej mi się wydaje. Tutaj, jak widzicie, już dobrze wiemy, kto jest tak naprawdę tym, który to rally tworzy, więc w tym momencie już na niego nacierają tutaj ze wszystkich stron, żeby nie było widoczne, czym tak naprawdę pójdzie. A my się przekonamy o tym za chwilę. Biorąc pod uwagę, że no, gildia nas pewna troszeczkę pociachała, no to wygląda jak konie. To wygląda, jakby szły rzeczywiście konie, ale tutaj nie ma pewności. Jeszcze nie odpalił tego boosta. Zaraz zobaczymy, na jakiej Tak, to będą konie i łuki. Dobra, konie i łuki. Tylko co? Co to się stało? Czemu zostało rozwiązane?
Aha, rozwiązali rally, okej. Dobra, tego teraz nie mogę zrozumieć, dlaczego rozwiązali rally, więc wychodzi na to, że po prostu się poddają, no. No na to wszystko wskazuje. Tutaj oczywiście chowaniec poszedł, tutaj w tym momencie kolejny Pirys poszedł, więc no już chyba walka raczej jest przesądzona, nie ma co tutaj za dużo gdybać. Chyba że jeszcze jedno rally będą próbowali stawiać, ale jakoś tak powątpiewam, szczerze mówiąc. Ale walka trwała jeden dzień pomiędzy Rej, jedną gildią tutaj właśnie, z zarejestrowanymi dikami. Ok, 70 tutaj miliardów mocy kontra SIS 38. Chińska gildia, a ta druga nie spojrzałem. Czy też chińska? Angielska. No, bo Anglicy w końcu zaczynają się brać do roboty i zaczynają powoli wygrywać z Chiniolami, co mnie bardzo cieszy osobiście, bo nie lubię tych skośnookich, szczerze mówiąc. Ale widzę, że tutaj tak, będzie jednak kolejne rally stawiane, kolejne rally jest stawiane, gdyż, ale jest taki mały problem teraz, że mogą nie zdążyć, tak mi się wydaje. No zobaczymy. Ci najprawdopodobniej będą znowu podmiankę robili. Tutaj idą dosyć powoli, więc będą to te piątki na pewno, ale ja cały czas mam przeczucie, że on pójdzie koniami. Ja mam cały czas takie przeczucie. Chociaż teraz tak szczerze mówiąc zastanawiam się, czy to nie będzie miks tutaj połączony łuki i piechota. Możliwe, że to będzie łuki piechota, chociaż nie, piechota by szła troszeczkę szybciej, więc mam takie przeczucie, że będzie łuki i konie, albo no łuki i konie, ja tak stawiam. Mam nadzieję tylko, że nie wpadnie na genialny pomysł, aby wleść klinem, gdyż klin tutaj na nie za wiele się zda. Dobra, tam ten odchodzi, jakiś tam inny przychodzi, ale go nie widać. Dobra. Zostało tutaj 7 minut i sam jestem ciekaw, przedłużę specjalnie odcinek tylko do tego, żeby właśnie tutaj wam móc opowiedzieć, jak sprawa się przedstawia. Dobra, ale pamiętajcie oczywiście łapa w górę pod filmem. Dobra, ale jedziemy. No zobaczymy, zobaczymy. Koleś, no całkiem nieźle. Tutaj ma, dobra, no ma ją, no to kurczę, ja już nie pamiętam, jak tam to wyglądało z bohaterami. Nie wiem, czy tutaj mam burzową lisicę. Nie pamiętam, pod co ona była. Nie, tutaj nie mam burzowej lisicy. Ale ona nie wiem pod co była. Chyba właśnie pod konie była, ale teraz nie jestem w 100% przekonany.
No ale zobaczymy. W każdym razie niewiele brakuje, niewiele brakuje, gdyż no tutaj widzę 7 minut zostało, więc oni muszą się pospieszyć. To jest taki ostatni dzwonek. Rej nie będzie robił podmianki, to już jest pewne tutaj, gdyż no nie zdążą po prostu zrobić podmianki. Za chwilę tak naprawdę zacznie się prawdziwa akcja. Jeżeli tuż przed końcem podbiją, to to będzie naprawdę kozackie. To będzie po prostu no fajowe i potem będą najprawdopodobniej dalej próbowali się tutaj jakoś dobijać jeden do drugiego, trzeci przez czwartego. Bo być może jeszcze coś ta gildia tutaj planuje. Zaraz ją zobaczymy. No oni też są mocni, oni też są mocni. Więc najprawdopodobniej oni też mogą. Lao Kung to wiadomo, rzecz jasna, jaka to jest gildia. Mnie to w ogóle zastanawia, że Chiny mają tyle pieniędzy, a prawda jest taka, że przecież niby są pod takim naporem i w ogóle i tak się źle żyje w Chinach i się szyje adidasy, a w rzeczywistości mają na to, żeby tyle na gry wydawać, te swoje wony czy tam jeny. Okej, dobra. CCGG. <laughs> Koleś ma fajny nick. No, zobaczymy, czy to będzie GG. Dobra, jest podmianka od Tawi tutaj, jak widzę. Okej, dobra, jest podmianka, jest robiona znowu podmianka po raz kolejny. I jestem ciekaw, czy po prostu zaatakują teraz w ciemno, no bo nie za specjalnie mają wybór. Ja bym po prostu, szkoda, że nie ma czegoś takiego jak w Gocie, że można puścić rally, kiedy się chce. To by było naprawdę fajne, gdyby była taka możliwość, że puszczasz rally po prostu kiedy chcesz. To by było mega spoko, bo gdyby coś takiego właśnie miało miejsce, to mogliby tak naprawdę w trakcie podmianki puścić rally i na dywanach podbić i nie byłoby czegoś takiego jak podmianki. No i to w sumie moim zdaniem byłoby nawet lepsze, bo można by po prostu zrobić tą podmiankę czy nie i w tym momencie ludzie by się zastanawiali, czy to zrobić, czy też nie. No ale dobra, a jak widzicie 501 milionów, moc mi nie rośnie za szybko tutaj akurat na tym gocie, ze względu na to, że robię te dwójki w większości. Chwila, czy ja mam kontrwywiad? Mam kontrwywiad, dobra. Okej, dobra, teraz ten to sprawdza oczywiście. Zaraz rally się rozpocznie. Nie, chwila, jeszcze dwie osoby do niego idą. A kiedy te 13 minut, dobra, okej, bo ja robię D5, mam nadzieję, że mi się uda. Będę musiał wykupić tutaj na zmiany, więc zaraz od razu sobie wykupię tutaj na zmianę talentu. Okej, dobra, mam na dwie zmiany. No i zobaczymy. W ogóle nie wiem, czy... Dobra, ja mam prawie fulla, tutaj też prawie full, czy wszyscy dali dobrych? No ona, coś mam przeczucie, że ta piątka nie pyknie nawet jak zmienię talenty. Ale miejmy nadzieję, że to jest tylko przeczucie. Wszyscy dają tak jak należy. Jak tu ktoś te dwójki...
Sorry stary, nie ma te dwójek. Okej, dobra. 1, 1, 1, 1, dobra. Okej, patrzymy. I teraz, ile jeszcze osób do tego Rabita będzie szło? I skąd oni w ogóle idą? Co to za zadupie jakieś jest? Widzę, że dwie osoby tutaj idą do niego. Tutaj ktoś solo na bazę? Tak to wygląda, jakby solo na bazę szedł, aczkolwiek no przekonamy się. Nowy film będzie o godzinie... A, tutaj, okej, dobra, już się będzie zaczynało, już się będzie zaczynało. Nowy film pojawi się o godzinie 15 i pamiętajcie, jeżeli ktoś do tego momentu dotrwał, no to musicie zdawać sobie sprawę, że 35 łapek w górę i film następnego dnia również się pojawi. Pamiętajcie też o live o godzinie 20. Dobra, ale patrzymy, patrzymy. Obra, leci. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zobaczymy, co pyknie. I czy pyknie przede wszystkim. Ale skany lecą teraz w tym momencie. O tak, idzie piechota połączona z Co to? Miks jakiś. To wyglądało jak miks, ale piechota i kawaleria, tak mi się wydaje. I jak przejmą... <laughs> Boże, co za cykory, ja pierniczę. No nie wierzę w to po prostu. Nie wierzę w to, jak on mógł to anulować. No dlaczego? Dobra. Nie wiem po co. Tak naprawdę oni ich tylko straszą chyba. No teraz już nie ma szans żadnych, więc... Także tego. No okej, dobra, to by było na tyle. To był Thalas. Pamiętajcie o łapkach itd. Itp. Trzymajcie się. No i do zobaczenia o 15 wraz z nowym odcinkiem i lajkować mi go. Na razie i bye.